9 marca 1943 roku. Wczoraj telefon od przedstawiciela rowerów Gnomhorn, iż nareszcie zdobył dla mnie dwa rowery. Czekam na nie już od września zeszłego roku. Były one moją idea fix. Nie wiem, czy dlatego, że rzeczywiście są to świetne rowery, czy też dlatego, że je bardzo trudno dostać i dlatego tak mi na nich zależało. Trudność otrzymania różnych rzeczy wytwarza zupełnie makabryczny snobizm. Zapalniczka Dunhill, rower Gnomhorn, ubranie z angielskiej wełny, papieros Gold American i tak dalej. Zabijają w człowieku teraz cały zmysł równości i bezklasowości. Śni się, żeby mieć to i to, żeby mieć coś, czego nie ma kto inny i czuć się czymś lepszym. Prawdopodobnie w tym świecie jedynie Ameryka potrafi zrównać ludzi naprawdę, bo daje im to, o czym nam się tylko śni i co ma tylko niewielu. Niedostatkiem najlepiej propaguje się klasowość. Rosja zdołała już wytworzyć prawdopodobnie gorszą klasowość niż gdziekolwiek indziej. A teraz z pagonami i dienszczykami ho, ho! Tak łazis i pomieraj towaryszcz. I ci zwykli towarzyszci pomierają. W każdym razie ja mam dwa rowery, jak malowanie, i uspokoiłem się na jakiś czas. Od razu rano zawiozłem opony i dętki do umówionego bistra, gdzie czekał już na mnie poczciwy mister Sepon.
Te opony i dętki skupowałem już w zeszłym roku, co wcale nie było tak łatwe. Wydobyłem je dzięki pertraktacjom z taksówkarzami rowerowymi, dzięki niezlicznym spotkaniom w tajemniczych bistrach na Bouleville i innym handlom czarnowymiennym. Pasjami to lubię. <laughs> Będzie cholernie nudno, jak już będzie można wszystko kupić normalnie. Pozostanie wtedy tylko kokaina i morfina, komunizm i inne stupéfiants. Mam coś w sobie z tego Albertyna z głupawej zresztą powieści Tristan Bernard. Odprężenia prawie codzienne, spowodowane wybrnięciem z jakiejś trudnej sytuacji, potrafiły tworzyć sumę radości wcale pokaźną, powiada T. Bernard. Obecnie przy końcu każdego dnia ta suma radości bywa u mnie więcej niż pokaźna. Wieczorem przyjechałem do tego samego bistra, gdzie zastałem już nasze rowery. Marzenie! Całe z duraluminium, lekkie jak pianka, lśniące jak gabinet dentystyczny, z wspaniałymi przerzutkami na górzyste drogi. Krótko mówiąc, sen. Cieszyłem się jak dorosły. Jak dziecko, to głupie porównanie, bo dziecko na prawdziwe cieszenie jest za durne. Musiałem poczekać, aż się zrobi mrok, żeby nie przeprowadzać tej parki za dnia do hotelu, co mogłoby wywołać nieprzyjemne w skutkach komentarze lokatorów. Od razu napisaliby anonim do policji, że zajmuje się czarnym handlem. Już i tak, gdy mijam w bramie konsjerżkę, staram się tak manewrować, żeby nie zobaczyła, że mam nowe buciki od Bondara za 3000 franków. Trzeba być bardzo ostrożnym, bo narodowe uczucie la jalousie widzi wszystko. <laughs> Konsjerżka jak sfinks leży przez cały dzień w bramie i nie daje zagadek do rozwiązywania, ponieważ ona sama stara się rozwiązywać zagadki nowych butów, nowego futra, kapelusza lub ubrania wchodzących i wychodzących lokatorów.
I aby nie wysilać się zbytnio, każdą zagadkę rozwiązuje jednakowo. Il fait du marché noir. Na szczęście nasi patroni w hotelu są mniej ciekawi i nie lubią konsjerżki. To też w naszym hotelu panuje atmosfera zaufania i szczerości. Nasz sąsiad naprzeciwko ma w swoim pokoju cały sklep spożywczy. Wszyscy słuchają komunikatów londyńskich na głos, na niezarejestrowanych aparatach. Ktoś tam czasem się prześpi, komu niespecjalnie zależy na dokładnym legitymowaniu się. A wreszcie mieszkający tu dwaj policjanci są de chic type, to znaczy tacy, co widząc podrobione papiery, mrugają okiem i mówią, oddając je wytwornie: świetnie podrobione. Rowery kupiłem teraz nie na to, aby na nich jeździć, lecz żeby je mieć. Przeznaczam je na podróż po Francji, po wojnie. Umówiłem się więc z patronem, że mi je przechowa w piwnicy. Wieczorem wprowadziłem je do hotelu od tyłu, od Avenue Daumesnil. Po czym szybko, jeden po drugim, wyniosłem do pokoju. Miałem ochotę tańczyć, patrząc na te cacka. Rozłożyłem od razu na stole mapę Francji i zacząłem tyczyć przyszłą trasę. W ciasnym pokoju, zawalonym dwoma rowerami, leżałem nad stołem i wykrzykiwałem różne magiczne nazwy. Bretania! Potem na wschód. Po brzeg Atlantyku aż do Bordeaux nie jest ciekawy. Zawadzamy o Massif Central, potem prosto na Biarritz. Po Biarritz Pireneje. Basia przypomina mi, że zapomniałem o zamkach nad Loarą, ale że tymczasem nie można chodzić po pokoju. Z żalem pozdejmowałem koła, ułożyłem to jakoś w kącie i byłem rozgorączkowany. Basia spoglądała na mnie z pełnym czułości uśmiechem, jak na swojego 10-letniego synka. Zapytała mnie nawet, czy mam zamiar spać z tymi rowerami. Albertyn z powieści T. Bernard podszepnął mi, że miałbym ochotę.